XTB. Obiektywnie ze wszystkich spółek notowanych na warszawskiej giełdzie za ostatnie 5 lat to właśnie XTB dało największą stopę zwrotu dla inwestorów. Prawie 2700%. XTB to broker, którego chyba nie trzeba nikomu głębiej przedstawiać, kto tylko minimalnie interesuje się giełdą w Polsce. Skąd jednak tak wielki wzrost kursu? Firma po prostu gigantycznie urosła, a to jest efekt kilku naprawdę dobrych decyzji biznesowych. Sukces XTB jest oparty, biznesowy sukces XTB jest oparty o kilka ważnych elementów. Po pierwsze, od 2020 roku oferują handel bez prowizji do 100 tysięcy euro, co przyciąga dużą grupę inwestorów, szczególnie w naszym kraju, gdzie żaden inny broker nie pozwala na handlowanie całkowicie bez prowizji. Po drugie, stale wprowadzają nowości i udogodnienia dla klientów. W ostatnich latach były to na przykład akcje ułamkowe, które pozwalają tym mniej bogatym inwestorom zdobywać ekspozycję na spółki, których akcje są nominalnie drogie. Na przykład jedna akcja Mercado Libre kosztuje 2000 dolarów, a dzięki takim akcjom ułamkowym mogę sobie kupić na przykład 1/100 część tej akcji. Do tego były plany inwestycyjne dla inwestorów pasywnych, które pozwalają łatwiej zarządzać i rebalansować swój portfel zbudowany z funduszy ETF. Do tego jest oprocentowanie wolnych środków, które uwalnia nas trochę od konieczności przelewania gotówki na lokatę w banku, bo akurat leży i się marnuje. XTB w efekcie odnotowało kolosalny napływ nowych klientów w ciągu ostatnich lat, a do tego jest w stanie na tych klientach o wiele więcej zarabiać. Między innymi dzięki rynkowej zmienności, bo w ciągu ostatnich 5 lat miało miejsce wiele wydarzeń, które znacznie podnosiły zmienność na rynkach finansowych. Wydarzenia, o których mówię, a które sprzyjały zyskom XTB, no to między innymi związane z pandemią obostrzenia i zerwane łańcuchy dostaw na całym świecie, to wojna na Ukrainie, to fala inflacji, wzrost stóp procentowych i ogólnoświatowe obawy o kryzys gospodarczy. Do tego był mini kryzys bankowy w Stanach Zjednoczonych, były ataki Huti na statki w kanale Sueskim, był konflikt na Bliskim Wschodzie. Wszystko to podbijało istotnie zmienność na rynkach w ciągu ostatnich lat. A większa zmienność prowadzi do większej aktywności inwestora na rynku, a to właśnie na tej aktywności zarabia każdy dom maklerski, każdy broker i również XTB. Paradoksalnie wygląda to tak, że im więcej niepewności i ryzyka dla gospodarek, tym większy potencjał na zarobek dla takich właśnie firm jak XTB.